Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Know How Katolika, to już trzeci sezon i zajmujemy się rozkładaniem credo, czyli wyznania wierzy w Boga na części pierwsze. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, że Bóg jest prawdą i jest miłością. A co to znaczy? Do czego nas zaprasza? I do czego my też jesteśmy zobowiązani, jeśli tę miłość i tę prawdę przyjmiemy? To już w tym odcinku. Serdecznie Cię na niego zapraszam. To proste stwierdzenie, że Bóg jest prawdą, myślę, że można ująć w takim jednym zdaniu, które mówi wszystko. A mianowicie, że można Mu zaufać. Że Bóg nie rzuca słów na wiatr, że Bóg dotrzymuje obietnic, że jest stały i niezmienny. Jeżeli coś powie, to znaczy, że tak się stanie. Jeżeli coś powie do ciebie, to znaczy, że tak się stanie i że to jest prawda. I niezależnie od tego, co się wydarzy w twoim życiu. Te słowa z Pisma Świętego właśnie o tym mówią. Natomiast trzeba nam pamiętać też, że diabeł, tak zwany kłamca, robi wszystko, żebyśmy nie wierzyli w te słowa, które wypowiada Bóg. Żebyśmy w Niego wątpili, żebyśmy ciągle poddawali Boga próbom, a w konsekwencji, żebyśmy od Niego odeszli. I spójrz na to z takiej strony, że w zależności od tego, komu wierzysz, kto dla ciebie mówi tę prawdę, czy Pan Bóg, czy diabeł, to tak samo będzie wyglądało twoje życie. Jeżeli wierzysz Panu Bogu, to będziesz silna. Jeżeli wierzysz diabłu, będziesz się cały czas bał. To, że Bóg jest prawdą, oznacza także dla nas poznanie całego świata, poznanie wszystkiego, co na tym świecie jest, w odniesieniu do Boga. Najpełniej możemy to wszystko poznać tylko w odniesieniu do Niego. Bo jeżeli Go usuwamy z naszego życia, jeżeli On staje się niepotrzebny chociażby na jakimś obszarze naszego życia, to wtedy już samych siebie pozbawiamy pełnego poznania danej rzeczy, danej osoby, danej sytuacji, czy, co jest najważniejsze, samych siebie. Bo przede wszystkim możemy poznać samych siebie tylko jeżeli uwzględnimy Boga jako prawdę. I tą prawdę, którą On o nas mówi.
I żebyśmy jeszcze bardziej w tę prawdę uwierzyli, to właśnie Jezus został posłany dlatego, żeby o prawdzie zaświadczył. Czyli żeby tak jakby trochę łopatologicznie wyjaśnił to, jaki naprawdę jest Bóg. Dlatego w Nowym Testamencie, w Ewangeliach jest powiedziane na temat Ojca naprawdę wszystko, co mogło zostać powiedziane, czego jeszcze ludzie nie widzieli, co mogli poddawać w wątpliwość i tam znajdź odpowiedź na dręczące cię pytanie lub na wątpliwość, którą masz. A co znaczy, że Bóg jest miłością? To znaczy wbrew pozorom i niewiele, i bardzo wiele. Niewiele, bo w tym słowie zawiera się wszystko, a bardzo wiele, bo ma wiele różnych aspektów. Przede wszystkim jest taki, że Bóg objawił się człowiekowi z miłości. Nie ma innego powodu. On nie chce nad nami rządzić, nie chce pokazać, jakim jest wielkim Panem i władcą wszechświata. On nas stworzył z miłości, dlatego nam się ukazał, po to, żebyśmy mogli być uczestnikiem tej miłości. Żebyśmy w ogóle byli świadomi, z jak wielkiej miłości zostaliśmy stworzeni i po co zostaliśmy stworzeni. I trzeba nam pamiętać o tym, że miłość Boga jest największa. Że miłość Boga do człowieka przewyższa miłość rodziców do dziecka. Ona jest podobna do miłości ojca, mądrej, wychowującej, do miłości matki, ciepłej, troskliwej, wybaczającej, ale znacznie przewyższa ten rodzaj miłości. Jest taka jak miłość małżonków, czyli jest namiętna, pełna uczuć, pełna emocji, też pełna rozstań i powrotów, co chodzi o relacje z Bogiem. Bo co chodzi o samego Boga, to Bóg jest zawsze przy nas obecny, niezależnie od tego, co my nawywijamy. To jest miłość, która oddaje za nas życie. I to nie za nas, za masę, za lud, tylko za ciebie. Bóg cię tak kocha, że za ciebie oddaje życie. I co jest ważne, że On kocha cię wiecznie. Dlatego Jego miłość przewyższa każdą inną miłość człowieka Mówi się, że miłość matki jest największa, ale to jest nieprawda. Największa jest miłość Boga do ciebie. Nie ma większej. Nie ma bardziej ofiarnej. I tak jak powiedziałam już wcześniej, że Bóg zaprasza nas z miłości do uczestnictwa właśnie w tej Jego miłości. On chce, żebyśmy tą miłość z Nim dzielili, żebyśmy ją odwzajemniali. Może jeszcze Cię to nie przekonuje, więc powiem, co zawiera się też w tym słowie, stwierdzeniu, że Bóg jest miłością, w tym, jak ta miłość wygląda i w tym, jak ona się ma do Ciebie. Bóg jest tym, który Ciebie stworzył i Ciebie chciał. Przed początkiem świata On już o Tobie wiedział, już wiedział, jak będziesz wyglądać. Wiedział już, jak będziesz się zachowywać, jakie będziesz miała talenty, jakie będziesz miał zdolności, jaki będzie Twój kolor oczu, ton głosu, linie papilarne. On zechciał Cię już właśnie wtedy. Bóg to osoba, która w każdej sekundzie patrzy na Ciebie z miłością. Nawet jeżeli jesteś w najgorszym syfie, bagnie, błocie, jeżeli sama o sobie myślisz, że jesteś nikim, to Bóg patrzy na Ciebie tak samo. Jesteś Jego ukochanym dzieckiem. I ta miłość nigdy się nie zmienia. Bóg to osoba, która podtrzymuje Twoje życie. I On czyni Cię szczęśliwym. On jest sprawcą wszystkiego. I tylko On może w pełni zagwarantować Ci to szczęście, którego pragniesz. Bóg to jest taka osoba, która cały czas nieustannie za Tobą tęskni. Chce być blisko Ciebie. Chce, żebyś Ty był blisko Niego. On tęskni i czeka. Czeka, bo jest cierpliwy. Nie narzuca się. Bóg chciałby Cię wypełnić, wypełnić sobą, czyli miłością i udoskonalić Cię. Wszystkie Twoje wady, wszystkie te sprawy, z którymi sobie nie radzisz, wszystko to, co mogłoby być w Tobie lepsze. Z jednej strony kocha Cię takim, jakim jesteś, ale z drugiej strony wie, że stworzył Cię na obraz i podobieństwo, a grzech, który jest w świecie, ten obraz i podobieństwo trochę zniekształca, albo trochę, albo bardziej. To zależy od Twojego życia. Dlatego chce udoskonalać, bo wie, że stworzył coś pięknego i idealnego. I to jest ta prawda o Tobie. I ostatnia rzecz, chociaż pewnie nie wyczerpałam tematu, że Bóg jest z Tobą zawsze i On chce być z Tobą zawsze. W każdej dziedzinie Twojego życia, w każdym obszarze nie ma takiego miejsca, gdzie Jego by nie było i gdzie On by nie chciał być. To tylko zależy od Ciebie, gdzie Go wpuścisz. I teraz myślę, że przechodzimy do najtrudniejszego z tych punktów, ponieważ Bóg czeka na Twoją odpowiedź.
Czy chcesz wejść w tę miłość i w tę relację? Tylko razem z tą decyzją wiąże się decyzja, żeby postawić Go na pierwszym miejscu. A zatem całe swoje życie podporządkować Jemu. Nie dlatego, że On chce być Panem i Władcą w Twoim życiu, tylko dlatego, że On wie o Tobie wszystko najlepiej. I On chce dla Ciebie jak najlepiej. I tylko On to wie, jak do tego dojść, jak to osiągnąć. Dlatego to jest tak ważne. I trzeba tu zaznaczyć, że ta miłość, którą chcemy odwzajemnić Boga, jest decyzją. To nie jest chwilowe uczucie, które przemija, jakaś emocja, która się pojawia w odpowiedzi na dane uczucie. To jest decyzja, która powinna być decyzją stałą i niezmienną, niezależnie od okoliczności. I ta decyzja za sobą pociąga następujące rzeczy. Robić to, czego chce od ciebie Bóg. Dlatego, tak jak wcześniej mówiłam, że On wie, co jest najlepsze. On cię nie skrzywdzi. To wymaga oddania Mu sterów swojego życia. Niektórzy mówią, że to jest tak, że oddajesz Panu Bogu kierownicę i siadasz jako pasażer. Ale całkowite zaufanie polega jeszcze na czymś innym. Pan Jezus kieruje, a ty w bagażniku z zamkniętymi oczami siedzisz. Decyzja kochania Boga też polega na tym, żeby dziękować Mu za wszystko, co otrzymujesz, ponieważ wszystko jest od Niego. Więc wdzięczność, dziękczynienie jest nieodłącznym elementem szczęścia człowieka. To też jest nauka miłości do wszystkich ludzi, ponieważ nie można kochać Boga, nie kochając bliźniego. W każdym człowieku jest Bóg, nawet w tym, którego nie lubisz, nienawidzisz, być może któremu nie przebaczyłeś. Ale właśnie Bóg zmienia perspektywę patrzenia, pokocha ciebie tak samo jak tego kogoś i tego kogoś tak samo jak ciebie. Możemy kogoś nie lubić, może nas coś wkurzać, ale decydujemy się na to, żeby kochać wszystkich. Ważne też jest, żeby mądrze korzystać z dóbr, które ten świat nam oferuje. Żeby móc zrezygnować z tych, które nas odciągają od Pana Boga, a zajmować się tymi, które do Niego przyciągają. I nie jest prawdą powiedzenie, że wszystko jest dla ludzi. To jest totalna ściema. Autorstwa zapewne sami wiemy kogo. Ostatnią rzeczą jest zaufanie. Jeżeli postanowimy, że chcemy kochać Boga i chcemy z Nim żyć, to bez zaufania się nie da. Sami wiecie, że żeby zbudować dobrą i mocną relację, potrzebne jest zaufanie. I to bezgraniczne. Trzeba nad nim pracować, jasne.
Ale po to jest Słowo Boże, żeby to zaufanie ćwiczyć właśnie w życiu. Dla niektórych z nas jest to bardzo trudne, myślę, że dla wielu z nas, żeby przekręcić to centrum wszechświata, żeby ustawić Boga na pozycji słońca, a nas na pozycji ziemi. Żeby to moje ja stało się czymś, co krąży wokół Pana Boga, czyli centrum, a nie na odwrót. Nie może być tak, że to Bóg się kręci wokół nas i tego od Niego oczekujemy. Tak pomyślałam też o tym, że to, że Ziemia krąży wokół Słońca, to wcale nie odbiera jej wspaniałości i znaczenia, jej piękna. Dalej jest wspaniała, niesamowita. I tak samo jest z Tobą. Jeżeli ustawisz w centrum Pana Boga, będziesz dalej wspaniała, niesamowity, nawet będziesz lepsza, będziesz najlepszą wersją siebie, jeżeli tylko podejmiesz się tego wyzwania. A ceną tej decyzji jest strata smutku, strata braku sensu życia, strata strachu i życie w wolności. Czy podejmiesz się tego? Jeżeli tak, to możesz powtórzyć teraz za mną tę krótką modlitwę. Mój Panie i Boże, zabierz mi wszystko, co oddala mnie od Ciebie. Mój Panie i Boże, daj mi to wszystko, co prowadzi mnie do Ciebie. Mój Panie i Boże, oderwij mnie ode mnie samego i oddaj mnie całkowicie Tobie.